Przeżywamy w tych dniach najważniejszy czas w ciągu roku. Poprzez liturgię mamy udział w Passze Pana Jezusa. Pascha, czyli przejście. Jezus przez cierpienie, krzyż i śmierć przechodzi do nowego życia, do zmartwychwstania. I dzięki sakramentom Kościoła, dzięki liturgii my możemy mieć udział w tej najważniejszej i najpiękniejszej tajemnicy naszej wiary. Każdy z nas doświadcza na różne sposoby cierpienia, trudu w swoim życiu, w swojej codzienności. Ale każdy z nas może to, co trudne, przeżywać w łączności, w jedności z Jezusem Chrystusem cierpiącym, ukrzyżowanym. I wierzymy, że jeśli w taki sposób to, co trudne, będziemy przeżywali, właśnie łącząc się z cierpiącym Jezusem, to także razem z Nim będziemy mieli udział w Jego zmartwychwstaniu, w Jego radości. Będziemy mogli wyśpiewywać Alleluja. I tego wszystkim z całego serca życzę.